Z komputerem, ekran widzą. Udostępniamy. Dzień dobry, dzień dobry. Może YouTube'a troszkę bliżej. Siema, witam, witam. Odpalimy tylko YouTube'a, mamy odpalonego, jeszcze Instagrama odpalaj i zaraz sobie pogadamy. Dobra. Siema. YouTube chodzi, Instagram chodzi. Witam serdecznie, moi drodzy. Możecie napisać w komentarzu, czy mnie słychać. Jestem ciekaw. A tematem będzie praca nad wewnętrznym dzieckiem. To jest taki temat przewodni. Dobra, jeszcze Instagrama tylko odpalę. Dobra, poszło, jesteśmy wszędzie na żywo. Dobra, moi drodzy, cóż mogę wam powiedzieć? Ja jestem Marcin Wojtczak, jestem hipnoterapeutą LBL. Jest to hipnoterapia duchowa, prowadzona w sposób taki duchowy. Nie jest to taka tradycyjna hipnoterapia. Jest to bardziej bazowane na tym, że nasza dusza, czy jak jesteście bardziej osadzeni w ego, to załóżmy, że jest to nasza intuicja nas prowadzi, podczas gdy wprowadzam was w indukcję, później w przestrzeni, której już powinniśmy być docelowo jako zahipnotyzowani i jesteśmy już w fazie teta. Nasz mózg jest bardziej podatny na zmiany w naszym mózgu. W sensie takim, jeśli mamy jakieś traumy do przepracowania, to właśnie w tym momencie jest to najprostsze, bo to jest taki sam stan jak zaraz tuż przed przebudzeniem się lub przed tym, jak kładziemy się spać. I to jest najlepszy moment.
Chwileczkę, chwileczkę.
Dzisiaj wybrałem się na lokalny targ w Kunming, prowincja Yunnan.
Zakończ. Odrzuć. Odrzuć. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Muszę ponowić wejście na live'a na TikToku. Wznowić live? Znów. Nie wiem, czemu mnie wywaliło z TikToka. <clears throat> I jeszcze raz na Instagramie. Wszyscy. Dobra. No dobrze, zacznijmy jeszcze raz, moi drodzy. <clears throat> Bo coś mnie wycięło z live'a tutaj z TikToka. No w każdym bądź razie jestem hipnoterapeutą LBL. To jest ta końcówka znaczy dokładnie życie pomiędzy życiami, czyli jestem takim hipnoterapeutą duchowym. W mojej hipnoterapii stosuję to, że nasza dusza, czyli jak jesteście bardziej w ego osadzeni, czyli nasza intuicja prowadzi nas w tych naszych zakamarkach podświadomości, co teraz jest najważniejsze do przepracowania. I tym się kieruję i bazuję. Nie jest to tak mocno hipnoterapia taka, jakby to powiedzieć, dyrektywna, taka typowa, tylko właśnie cały czas się skupiamy nad tym, żeby nas prowadziła dusza i ona wie jakby najlepiej, co w tym danym momencie jest do przepracowania. I to jest głównie tym się zajmuję. Jestem też mentorem i coachem rozwoju osobistego. Ale cóż, chciałem dzisiaj z wami porozmawiać o wewnętrznym dziecku, jak to jest bardzo ważne do tego, żeby faktycznie nasze życie wyglądało takie, jakbyśmy chcieli, żeby było, żeby nie było takie, że jesteśmy zalęknieni strasznie, żeby podejmować jakieś takie ciężkie decyzje życiowe, które no nie wszyscy potrafią po prostu przejść przez pewien lęk, przez pewien strach i gdzieś to nas tak mocno blokuje te wszystkie traumy z dzieciństwa, tak nas blokują, że po prostu nie mamy wiary w siebie, nie mamy pewności w siebie, nie jesteśmy w stanie po prostu żyć pełnią życia taką, jaką byśmy chcieli. Mamy jakieś cele, mamy jakieś marzenia. Dzień dobry, dzień dobry. Cześć Natka, witam cię serdecznie.
I tak, nie mając takich sił, nie mając, że tak powiem, przepracowanych tych traum, jest nam po prostu bardzo ciężko pójść, że tak powiem, do przodu i żyć pełnią życia. Cześć Project La Die Beauty. Także bez takich podstaw, jakby bez przepracowania tych traum i tych wszystkich naszych problemów, które cały czas gdzieś mamy, taki bagaż doświadczeń z dzieciństwa i idziemy przez te życie właśnie z takimi cały czas, załóżmy to, takimi cieniami, które na nas są. Nie jesteśmy w stanie przejść przez różne nasze lęki, przez nasze jakieś takie problemy. Witam, witam, cześć, cześć. Hejka. I cóż, no bez tego powiem wam, że nie da się bez przepracowania pewnych traum i wyjścia właśnie z tych naszych problemów, czy dajmy na to z rodzicami, czy z jakimiś oprawcami, którzy nam, cześć Katarzyna, czy z oprawcami, którzy nam zrobili jakąś krzywdę w dzieciństwie, lub może są takie sytuacje, że my w ogóle praktycznie nie pamiętamy tego, co się wydarzyło. Tapujemy, tapujemy, tak, tak, <laughs> TikTok tapuje. <laughs> Nie pamiętamy tych sytuacji czasami, może to coś się wydarzyło już, jak byliśmy w łonie matki. Czy jak zostaliśmy poczęci, jakie były nastroje naszych rodziców, jak nasza mama się zachowywała podczas naszych, to, że miała nas w brzuszku, to też tam mogą być jakieś emocje mocno tkwić. I dlatego to jest takie bardzo ważne, żeby właśnie te wewnętrzne dziecko przepracowywać. I to jest taka podstawa, zbudowanie i to jest, jeśli przepracujemy to, to mamy taki fundament, że możemy dopiero jakby wyjść do życia z takim, będąc takim pełnym siebie człowiekiem, który kocha siebie, który jest... Dziękuję za tapowanie, Natka, bardzo mi miło. <laughs> Dzięki, dzięki, dzięki. I dopiero wtedy mamy taką jakby bazę i możemy wtedy jakby wyjść do życia w takiej pełni, tak? Jesteśmy szczęśliwi sami z sobą, kochamy siebie, nie mamy, nic nam nie siedzi, właśnie te cienie z przeszłości na nas nie siedzą, nie dręczą nas, tak możecie sobie obejrzeć rolki, które wstawiam na Instagramie, to tam właśnie mam taką rolkę, wstawiłem, że się budzi człowiek i już te cienie, te demony na niego, dziękuję, te demony na niego tam czekają i po prostu nie dają nam szansy żyć i budzimy się każdego dnia, znowu ten sam dzień, dzień świra, znowu musimy iść do pracy, z której nie lubimy, znowu musimy robić rzeczy, których nie lubimy i tak dalej. Także podstawa, wewnętrzne dziecko. I teraz, moi drodzy, ja wam opowiem trochę historię, jak ja długo pracowałem nad tym, żeby uzdrowić te wewnętrzne dziecko.
Współpracowałem z 3 <clears throat> psychologami i samemu od wielu, wielu lat zasięgałem informacji, czytałem książki różnego rodzaju, jeśli chodzi o pracę z wewnętrznym dzieckiem. Wdrażałem te wszystkie rzeczy, których się dowiedziałem, jak właśnie uleczyć te nasze wewnętrzne dziecko, tak żeby po prostu normalnie móc funkcjonować. No ale oczywiście to wszystko mi pomogło. Wiele rzeczy z tego mi pomogły, ale żadna z nich niestety nie była tak skuteczna jak właśnie hipnoterapia, którą się zajmuję. Witam serdecznie, witam, witam. I dlaczego o tym mówię? Bo możemy spędzić naprawdę wiele lat, oczywiście tutaj nie negując, bo mam ogromny szacunek do psychoterapeutów czy psychologów, ale czasami jest tak, że po prostu spędzamy lata nad tym, że po prostu musimy gdzieś to spróbować przepracować. Lata mijają i niektórzy chodzą 7 lat do psychologa czy 5 i naprawdę mają no, duży, duży problem z tym, żeby jednak wyjść z tych wszystkich problemów. Cześć Dorota. Witam, witam. I cóż, no i dlatego psychoterapia, hipnoterapia jest jednym z najskuteczniejszych sposobów, żeby to zaleczyć. Jestem też na to naocznym świadkiem. <laughs> Jestem jakby chodzącym dowodem, jak to było u mnie, że właśnie dopiero podczas sesji hipnoterapeutycznych udało mi się, siema, cześć, cześć Doro, udało mi się praktycznie zaleczyć te wszystkie moje traumy z dzieciństwa, odpukać, miałem nadzieję, że wszystkie, bo tam zawsze coś się pojawi i jestem właśnie ciekaw, czy się da tak całkowicie wyleczyć nasze traumy. To jeszcze mnie tak trapi te pytanie i jeszcze do tego nie doszedłem, ale samo to, że ta praca właśnie z hipnoterapeutą jest na tyle efektywna, że no już nie ma czegoś takiego, że nie czujesz tego ciężaru, który... Cześć, cześć Marta. Nie czujesz tego ciężaru, kiedy wstajesz rano i po prostu jest ci bardzo ciężko <laughs> iść przez te życie. Jesteś zlękniona, przytłoczona, boisz się w pracy odezwać, czy w swoim życiu prywatnym masz problem, żeby z kimś porozmawiać, bo się wstydzisz, jesteś zalękniona, przestraszona. Także na pewno hipnoterapia pozwala nam po prostu żyć pełnią życia i żyć po prostu lżej.
Także jestem naocznym świadkiem, ale jakbyście potrzebowali jakieś porady, jeśli chodzi o wewnętrzne dziecko, to na przykład bardzo fajnym tipem jest, którym ja sprawdzałem na sobie, pisanie, zapisywanie sobie swoich emocji w notatniku, na przykład codzienne prowadzenie takiego notatnika, kiedy się pojawiają nasze takie emocje, które gdzieś nas triggerują, jaki to jest moment naszego życia, co się właśnie w tym momencie wydarzyło, dlaczego się to wydarzyło, warto jest spisywać te dane. Ja pamiętam jeszcze dokładnie rok temu, teraz właśnie się patrzę na mój ogródek i sobie przypominam, jak jeszcze rok temu byłem w takim stanie, <laughs> że jak siedziałem na tym ogródku i coś robiłem głośno. Cześć Judytka. I wtedy pamiętam, jak patrzyłem się na ten ogródek, to byłem w takim stanie, że jak robiłem coś głośno, to po prostu się bałem, że moi sąsiedzi mnie usłyszą. Po prostu byłem tak zalękniony, że to było niesamowite. I sobie właśnie spisywałem to właśnie do swojego dziennika i tak możecie sobie właśnie to robić codziennie, żeby zapisywać te swoje emocje i później jakby patrzeć, jaki dany problem się pokazywał. Cześć Danuta. I co tym powodowało, co tak naprawdę, jakie emocje w nas się wyzwoliły i jaki to był moment. To też jest warto. Co jest jedną z fajniejszych rzeczy jest taka praca na wewnętrznym dziecku, żeby uwolnić to. Jeśli macie przestrzeń, to jedziecie albo do lasu, w ogóle gdzieś, gdzie nie ma ludzi i po prostu, jeśli załóżmy chcecie przepracować wewnętrzne dziecko, jeśli chodzi o rodziców czy o rodzinę, to jedziecie do lasu czy gdziekolwiek i trzeba to wykrzyczeć. Cały ten ból, co macie na przykład załóżmy do ojca, czy do matki, czy do kogokolwiek, który was w życiu skrzywdził, trzeba to wykrzyczeć, że ty właśnie kurwa mi zniszczyłeś życie i taka jest prawda, nie ma tutaj żadnych wymówek i trzeba to wykrzyczeć do rodziców i naprawdę to mega uwalnia, robić to dosyć często. Ja nie miałem czasu, żeby jeździć w tamtym czasie gdzieś do lasu czy coś, ja to robiłem w samochodzie, jechałem do pracy rano i po prostu w tym samochodzie krzyczałem i naprawdę to było mega uwalniające, także polecam wam to. I cóż jeszcze? Na pewno jest też taka praca, że możecie sobie napisać listy. W tych listach też zawrzeć cały wasz ból, który właśnie spowodowali, czy rodzice, czy ten dany oprawca. W tym liście piszecie praktycznie wszystko.
Jeśli jesteście w stanie, teraz w zależności są różne techniki i różne nurty, bo w niektórych przypadkach można po prostu ten list też jakby napisać samemu do siebie i to już będzie takie uwalniające, lub jeśli wasi rodzice już odeszli, to można te wszystkie swoje informacje przeczytać nad grobem, tak? Że to są takie uwalniające, ale nie zawsze jest to też dobrą metodą ze względu na to, że jeśli mielibyśmy ten list przeczytać naszym rodzicom czy oprawcom, jesteśmy w stanie z nimi się skonfrontować, to może pogłębić nasz stan, załóżmy, jeśli jesteśmy w depresji, może pogłębić nasz stan, bo rodzice bardzo często nie sądzą, że oni zrobili coś złego, po prostu tak było i tak dalej. I jest bardzo ciężko ich przekonać, także takie listy też mogą być dosyć ryzykowne, ale w psychoterapii bardzo często jest to stosowane, także takie trzy rzeczy możecie sobie zrobić i to jest takie, która gdzieś wam pozwoli na pracę wewnętrzną, jeśli nie współpracujecie z żadnymi terapeutami. A już wam tłumaczę, jak właśnie wygląda to. Dzięki za tapowanie, Natka, <laughs> dziękuję ci bardzo. Ale jeśli chodzi o pracę właśnie w hipnoterapii, jak ona właśnie wygląda, jeśli chcielibyśmy przepracować sytuację, załóżmy, z naszym oprawcą, tak? Czy z rodzicami, czy z naszą rodziną, to wchodzimy, oczywiście tak jak wcześniej wam tłumaczyłem, że jesteśmy właśnie wtedy w stanie teta, w stanie podświadomości, jesteśmy w stanie takim nawet można powiedzieć nadświadomości i wtedy najlepiej właśnie się pracuje na mózgu. Mózg jest najbardziej taki chłonny i godny do tego, żeby po prostu na nim zrobić jakieś zmiany. I tam ta praca, jeśli chodzi o wewnętrzne dziecko i rodziców, na przykład odbywa się w ten sposób, że my faktycznie widzimy tych rodziców, tak? Że my z nimi rozmawiamy, przeprowadzamy z nimi rozmowę, tak? Jest konfrontacja. Jeśli tam rodzice nadal jakby nie dają nam skruchy, no to w tym momencie stosując moje narzędzia, po prostu ja powoduję to, że ten rodzic gdzieś uzyskuje skruchę, tak? Wchodzę w taką rolę jakby adwokata, jestem adwokatem, rozmawiam z rodzicami czy z oprawcą i powoduję to, że ta sytuacja w ogóle się totalnie zmienia. Również wykorzystuję techniki takie już bardziej duchowe, gdzie zaleczamy tą sytuację i no, nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby się nie udała taka sesja, żeby jeszcze oprawca czy rodzic jakby się temu nie poddał i powiedział, że no nie, tutaj, że no nadal jest, on nie wierzy, to nie była jego wina i tak dalej. Dlaczego już tutaj kontynuując, dlaczego jest to takie skuteczne i faktycznie jestem w stanie naprawić tą sytuację? Dlatego, że jeśli faktycznie rodzice są nadal bardzo oporni, to tutaj można użyć kolejne narzędzie, które stosuję w hipnoterapii, a jest to właśnie praca na rodzie. Czyli jeśli ojciec, czy mama, czy rodzeństwo mówi, że oni też tak mieli, nie? Że ja miałem jeszcze gorzej, ja miałem przerąbane. No to jeśli nie da się zaleczyć tej sytuacji, stawiamy cały ród i pracujemy nad tym rodem, gdzie kto jeszcze przerzucał te wszystkie traumy z przeszłości. Tutaj po prostu na ręce załóżmy ojca czy matki i ten ojciec czy matka przerzucali te wszystkie właśnie schematy, traumy na nas jako dzieci. I też to jesteśmy właśnie w stanie zaleczyć w taki sposób. I dlatego jest to takie bardzo efektywne, jeśli chodzi o hipnoterapię. Także tak to pokrótce bym opisał, tak to właśnie wygląda praca na wewnętrznym dziecku i uzdrawianie. Jakbyście mieli jakieś pytania, to śmiało pytajcie. Zerknę sobie, czy tu coś się pojawiło na TikToku. Możecie śmiało pisać. Dzięki, Natka. Jesteś wielka po prostu. Instagram cichutko, też nic nie ma. Dobra. I tutaj widzę, że na YouTubie też nie mamy żadnych pytań. No dobrze, słuchajcie, jest piękna pogoda, nie wiem jak u was, nie wiem jak u was, z jakiej części, możecie napisać, z jakiej części jesteście Polski, czy może z zagranicy jesteście, możecie napisać na czacie. Także śmiało napiszcie, jestem ciekaw, skąd w ogóle jesteście. A u mnie tutaj jestem z Gdańska, to jest tak piękna pogoda, że ten live będzie bardzo krótki.
Wiadomo, taka niedziela z ładną pogodą jest po prostu kujawsko-pomorskie. No to pozdrawiamy kujawsko-pomorskie. No to takie podobne rejony, no bo ja z Pomorza. <clears throat> Pozdrawiam, pozdrawiam. Też piękny dzień. No właśnie, no to ja myślę, że tutaj nie ma co dłużej siedzieć. Powiedziałem wam, czym się zajmuję, jak wygląda. Postaram się gdzieś to zapisać, żeby to poszło właśnie, zostało zapisane i gdzieś moglibyście sobie to jeszcze obejrzeć. No i cóż, nie ma pytań, <laughs> nie ma problemu, ale jakbyście potrzebowali takiej typowo profesjonalnej terapii, tutaj służę wam jako hipnoterapeuta, tak jak tłumaczyłem, można bardzo fajnie zaleczyć nasze wszystkie problemy, jakiekolwiek by nie były. I zapraszam was serdecznie do kontaktu. Tutaj wiecie, skąd piszę, jestem na Instagramie jako Cinzentaj, podłoga czy ukośnik, chociaż słyszałem od mojej kuzynki, która jest z innej części Polski, gdzieś chyba okolice Warszawy, Ostrołęka chyba jeszcze, to tam się mówi podobno kładka. <laughs> Tak śmiesznie. Także zapraszam Was do kontaktu, jakbyście potrzebowali terapii, hipnoterapii do współpracy jak najbardziej, czy również mentoringowych, czy coachingowych sesji, to zapraszam. Dobrze, na Instagramie będziemy kończyć. Teraz cyk, zakończ teraz, udostępnij. Natka, już skończyłaś tapować? To już poszłaś ten pewnie. Już pewnie poszłaś zobaczyć, jak tam jest pogoda ładna. Dobra, kończymy też na YouTubie. Dzięki bardzo.